Witamy Państwa. Dzisiaj postaramy się pokazać Państwu nasz dzień z wyjazdu do Niemiec. Godzina jest szósta czterdzieści. My właśnie wyruszamy, ruszamy do celu pięćset sześćdziesiąt osiem kilometrów, jakieś sześć, no siedem godzin jazdy lawetą. Wyjeżdżamy, pokażemy Państwu fajne miejsce na granicy, pokażemy Państwu oględzinę samochodu, odbiór, transport. To tak pokrótce, żebyście poznali nasz dzień, jak to wygląda. Widzimy się później. I zobaczcie, granica pusta, żadnego korka, nic. Czysty przejazd to będzie, bo gdy już jest korek, no to zaczyna on się już dużo, dużo wcześniej. Tutaj mamy dwa pasy, dwie strony, zobaczcie, przejezdne, więc te kontrole są naprawdę bardzo ograniczone, szczerze mówiąc. E, chyba jeszcze nigdy nie mieliśmy tutaj kontroli, chociaż no, co prawda jeździmy tą granicą bardzo, ale to bardzo rzadko, ale jak już jeździmy, to jeszcze nigdy nam się nie zdarzyło, więc za chwilę widzimy się już w Niemczech. My już po śniadaniu, kawce, owocku, czterysta osiemdziesiąt dwa kilometry zrobione, do celu jeszcze jakieś siedemdziesiąt. A po co jedziemy? Bo chyba tego nie powiedziałem, to był, e, chwyt. Jedziemy po Mazdę trzy, jak widzicie. Wydrukowaliśmy, wykupiliśmy sobie elektroniczny rejestr przeglądów jeszcze przed wyjazdem. Mazda trzy dwa tysiące siedemnasty rok, e, w wersji Sportsline bodajże. sto sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych, dwulitrowa benzyna, manualna skrzynia biegów, kolor Machine Grey. E, I zobaczcie, jak to auto było fajne, fajnie serwisowane. Co, e, co roku do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, e, było na obowiązkowych serwisach. Na dzień dzisiejszy, e, auto ma przejechane bodajże około sto osiemnaście tysięcy kilometrów. siedemdziesiąt kilometrów jeszcze jest przed nami, tak więc wyjeżdżamy i na miejscu widzimy się już przy tym samochodzie podczas oględzin. I ogólnie to jesteśmy, moi drodzy. To jest właśnie kupowanie samochodów od prywatnych osób. Niestety z dziesięć minut nam zajęło znalezienie miejsca, mimo nawigacji, mimo wszystkiego. To szło to dosyć kiepsko. Co, mamy sto metrów. Gdzieś tutaj musimy wypatrywać naszą Mazdę.
Tak, na razie adres mamy w polu, zobaczcie. Okej. Zobaczymy, jesteśmy generalnie przed czasem, więc być może będziemy musieli nawet na nią poczekać, ale no to się okaże. Jednak nie, samochód stoi, więc mamy tylko nadzieję, że będzie właściciel tego samochodu, żeby nam go przedstawić. No i co? I to może oznaczyć, moi drodzy, tylko jedno. Mazda trzy kupiona. Ładny samochód, standardowo, jak to z Niemiec bywa, do wy-, wyczyszczenia. Skórzane fotele, head-up display, aktywny tempomat. Zobaczcie, drugi kolor, e, tapicerki skórzanej, grzane fotele, grzana kierownica, CarPlay, kamera cofania, dwa komplety kół, dwulitrowa benzyna, sto sześćdziesiąt pięć koni. Drugi komplet również na alufelgach, nieoryginalnych, ale jest. Poza tym wszystko wygląda w porządku. Tutaj zobaczcie, brudna skóra od fotelika, tutaj fotelik jeździł dziecięcy. Cały samochód bezwypadkowy, nieuszkodzony, dwulitrowa benzyna, siedemnasty rok, poliftowa Mazda. Klientka sobie zakupiła, zobaczcie, obok drugą Mazdę, więc zmiana z Mazdy na Mazdę, z większej na mniejszej, e, przepraszam, z mniejszej na większą. Dopinamy pasy i lecimy do domu, a ten samochód już niebawem będzie w naszej ofercie.